To gdzie jedziemy, Rysiu?
Na skup złomu, wysiadamy, tu jest, zobacz. Na skup złomu.
Dobra. Gdzie jesteśmy, Rysiu?
W Krakowie?
Idziemy na odlewnię. Lol. Góra śmieci.
Wow. Aha.
<laughs> Grzmi.
Grzmi.
Rysiek, zobacz.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę. Ludzie, czy wy naprawdę nie macie gdzie śmieci wrzucać? Ja pierniczę. Opony, wszystko. Rysia buty nawet są. Ale mamy klimat.
I podobno jesteśmy w Warszawie. Tak wygląda stolica.
<laughs> Jaki kamień! Obczaj tego kamienia.
Popatrzcie tu. Tu za sto pięćdziesiąt lat powstanie Pałac Kultury. Przepiękne miejsce, prawda? Centrum Warszawy. I kiedyś tu nawet metro będzie.
No na pewno. Lol, ile piachu. To jest od wentylacji pewnie. Patrz, jakieś koło. Nie no, kozak w ogóle.
Bartek!
W poszukiwaniu Bartka rozpoczęte.
Bartek! Schlał się wczoraj na kabatach.
Na jakich kabatach?
No na kabatach się schlał, a teraz, a go teraz na Młocinach szukamy.
Ty, tory, patrz. Tu tory są. Widzisz?
No, tramwajem, metrem pojechał.
Ty, jedziemy w drugą stronę. <laughs> Idziemy, idziemy, zobacz, co jest.
Jedziemy, czekaj, gdzie jest przystanek?
Bartek!
Bartek! Nie ma Bartka.
W sumie w tą stronę huty jeszcze nie, nie tego nie zwiedzaliśmy.
Ale nie, ten dalej pamiętasz, było to niebieskie.
Myślisz, że tu kogoś zakopali?
Bartek!
Nie Bartka. Czy w tym odcinku wypowiesz jakieś słowo jeszcze poza Bartek?
Listwon!
Lol. Nie ma Bartka.
Bar szybkiej obsługi. McDrive.
Proszę, McNuggets. McNuggets.
Wow.
Bartek! Kurwa, Bartka zgubiliśmy.
To już wiemy.
Bartek! Ej, Bartek! Nie ma.
No tu nikogo nie ma. Chodź, idziemy dalej go szukać. W poszukiwaniu Bartka.
Bartek!
Bartek! Tu go nie ma. Ty, są bunkry.
Nie ma.
No jak nie ma bunkrów? Są bunkry. A patrz, a tu ukradli ten napis huta. No tu był w tym, wiesz, w tym kwadraciku.
Nie kłam.
Tutaj był. No.
Wyrwali?
Ja pierdolę. Bartek.
Bartek! Buty Bartek! To są buty firmy Bartek.
Gdzie jest Bartek?
Patrz. Jacku. Patrz dla fanów Legii, patrz. L. L, patrz dla fanów Polonii, P, ha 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 ha. Ha ha ha.
No i dobra, idziemy dalej. Może tu jest Bartek.
Bartku?
Nie, tam jest Tymbark. Tymbart. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Tym Bartek. Tym Bartek. Tym Bartek nie w porządku. Tym Bartek.
<clears throat>
Coś mówiłeś?
Nie. Dobra, idziemy dalej szukać Bartka.
Dobra, przestań mi o Żydach ciągle opowiadać. Gadasz mi o Żydach, potem, że Bartka szukasz. Uspokój się.
Ty ile pustaków. Dobra, idziemy. Co, Rysiek?
No, teraz do poszukiwań przyłączyła się pani Bożena. Teraz gdzieś tam szuka z tamtej strony, my z tej. Będzie łatwiej znaleźć.
Ale ty głupoty gadasz. Ty!
Ratuj mnie.
Ratuj mnie, nie mam jedzenia. <laughs>
Weź przepię- przepełń te krasnoludki.
A idziemy. Widzisz, dalej stoi, nikt nie zepsuł. Mieliśmy zrobić wywiad. Adaś, tak, to dla ciebie wywiad. <laughs> To widzisz, jak to teraz wygląda. Ty, coś spadło z dachu. Dobra.
Grypsujesz? Grypsujesz? Tak naciskaj shift, jak idziesz.
Idziemy z shiftem. Właśnie, pozdro dla Adasia.
Włączam, włączam latarkę jak w cesie.
Pozdrów Adasia.
Pcium, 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 pcium.
Pozdrów Adasia. Pozdrów Adasia.
Pozdrawiam.
Ty, zobacz. Tu chyba jest zakaz wstępu. <laughs> No nic.
To nie, to jest oznaczenie, że Żydów nie wpuszczają. Ja jestem czystej krwi Polakiem.
W Warszawie i... I co? I o, proszę, tak.
To 3team jako pierwszy zdobył hutę.
Chodź, wbijamy tam na dach tędy.
No to dawaj ty pierwszy.
Nie, tam nie wbijam drugi. No. A ten patyk...
Bartek!
A ten patyk to jeszcze chyba po to, żeby... Ty zobacz.
Cicho, cicho. Kapiąca woda.
O ty kurwa, zobacz. Udało się.
Co?
Zapalniczki bez gazu.
Tego nie było tu, nie? Dobra, chodź, idziemy. Nie wiesz, że w pomieszczeniach się nie pali?
Co?
W pomieszczeniach się nie pali.
Ale to jest dobra klimat. O. Bartek tu był, zobacz. Bartek tu był. Soplica. To na pewno Bartka robota.
Czy w ogóle szyby już nie ma?
Pij.
Może znajdziemy Bartka w końcu. Ty, jak tu czysto się zrobiło. Czujesz?
Co?
Ten specyficzny zapach tutaj tego miejsca. Grzyb tak zwany. O matko boska. Dobra, jeszcze wyżej. Rysiek, weź ode mnie aparat. Eee. Nie ma śniegu. Lol.
Za to Jacek jest. To Bartka?
Tu jest coś szalik.
To jest Bartka szalik.
Lol. Ty, ale ktoś tu szalik zostawił.
Jaki szalik? Nie zmieniaj tematu. To jest Bartka szalik.
No a kurwa, co to innego może być?
To jest Bartka szalik.
Bartka szalik.
A czyj?
Nie, a to ani jednej butelki, zobacz. Mamy oczyszczony dach przynajmniej, tylko nie, ktoś tu zostawił sobie szalik, no.
To jest Bartka szalik.
Ty, ale patrz, ile tu cegieł przecież było, nie?
Musimy zakończyć naszą podróż w poszukiwaniu Bartka, ponieważ zaczął padać ogromny deszcz i jakoś Bartek zmoknie, a my wracamy powoli do domu.
Kurwa, Bartek zmoknie.
No, to strzałka. O, ja nie mogę.